B M B, witam widzowie fani tego typu. O, wróciłem dzisiaj z roboty. Fakt faktem, że nie wyspałem się, ale dzisiaj idę na nockę. Dzisiaj, jutro, pojutrze, do niedzieli. O, na nocki. Eee, widzowie fani, mam informację do jednej osoby, czyli automatycznie do Azbesta. To jest ostatni filmik o nim, bo to nie ma sensu wałkowania o nim. On jest tak chory chyba na głowę, ale to jest mały pieku-, pikuś. Azbest, informuję cię tego typu, że te pieniądze, które ty chcesz przeznaczyć, pieniądze na łóżko, my nie chcemy żadnej pomocy od ciebie, Azbest. A tym, że gnębisz Gośkę pisanie es em esami, to wiesz o tym, że to jest nachalne. Wiesz o tym dokładnie, Azbest. Jak Gośka powiedziała i ja powiedziałem, że nie chcemy mieć z tobą żadnego kontaktu, nie chcemy z tobą mieć zgody, to zrozum to, co my przekazujemy tobie. Nic wspólnego nie chcemy mieć z tobą, Azbest. Taka jest prawda. I wbij sobie do główki, Azbest, że my żadnej pomocy od ciebie nie chcemy. I nie, i nie kupuj łóżka, bo my sobie damy radę. Włóż sobie te pieniądze w cztery litery, które nam ukradłeś na donatach. Mówiłem, ja mówiłem, Gośka ci mówiła, co z tymi pieniędzmi masz zrobić, przelać komuś, a ty wałkujesz o tym samym. Ja po-, powiedziałem Azbest. Ja jestem człowiekiem miłym. Staram się tutaj podejść logicznie. I tyle razy mówiłem ci, Azbest. Zastanów się, co ty wyczyniasz. Ty chcesz, e, kupić nas, nas pieniędzmi, łóż-, łóżkiem. No właśnie, Azbest. Jest dlatego informacja do ciebie. I to jest ostatni filmik, bo ja nie chcę o tobie wałkować, bo ty i tak nie zrozumiesz życia tego typu. Azbest, jesteś upierdliwy. To dzie-, dzieci są poważne od ciebie. Tego typu, ale już. Nie chcemy mieć nic wspólnego z tobą, Azbest. My sobie damy radę ze streamem. My sobie dajemy ze wszystkim radę. Azbest, nie masz, nie musisz nam pomagać. Bo twoim pomaganiem to ty psujesz nam wszystko. Taka jest prawda, Azbest. I to jest informacja szczególnie do Azbesta, żeby się ogarnął i zrozumiał to, że żadnej pomocy od niego nie chcemy.
I proszę nie pisać do Gośki, bo Gośka jak się wnerwi, to zgłosi tam, gdzie powinno być zgłoszone za nękanie, bo to jest nękanie, pisanie nagminne. Jak, jak Gośka powiedziała, że nie chce mieć z tobą kontaktu, to zrozum to. Ale jak ty nie chcesz tego zrozumieć, to się oprze gdzie indziej. Wiesz co, to jest, idzie pod prawo. Inaczej, stalker, to się mówi. Jakbyś nie wiedział. Azbest. Ja tylko ci informuję, żebyś nie zrobił takiego wyczynu, bo później będziesz żałował. A od jednej osoby się dowiedziałem, nieważne od jakiej osoby się dowiedziałem, ale od jednej osoby dowiedziałem się, że masz przelać te pieniądze na opłaty. Nagle piszesz Gośce es em esami, że ty przyjedziesz i pojedziemy kupić w salonie łóżko. Chłopie, nie chcę nic wspólnego z tobą. Ogarnij się. Ogarnij się, Krzysiu. Ogarnij się, Azbeście. Bo i tak żadnej zgody nie będzie. Łapy nie podajemy sobie. Bez siebie damy sobie radę. Azbest. Taka jest informacja skierowana do niego. Tego, żeby, żebyś wiedział, że po prostu jesteś spalony. Nie masz, nie masz prawa wpieprzać się z botami w życie nasze. Nie masz prawa, chłopie. I dlatego informuję cię, bo to pójdzie już kroczkiem dalej za nękaniem, to znaczy stalker się mówi, jakbyś nie wiedział. A to jest ścigane urzędowo. Te es em esy, co Gośka ma, sobie zapisuję. Jak chcesz się bawić dalej, tylko uważaj, żebyś później nie płakał, jak to wszystko wyjdzie na jaw. Informuję cię, Azbeście, żebyś ogarnął się nie, i nie chcemy mieć z tobą kontaktu. Żadnego. Ani es em esami, ani dzwonieniem. Przykra, przykra wiadomość dla ciebie. Widzisz, chłopie? Taką flagą jesteś i będziesz do końca życia. Ja takich flagów nie lubię. Takich flagów się tępi. Krótko na temat tego typu. Azbest. Jeszcze raz, jak będą jakieś es em esy, a ja wiem, że się dowiem, bo to jest tylko moment dowiedzenia się, to naprawdę to pójdzie już w kierunku dalej.
I będziesz miał przesrane. Nie to, że, yy, że my będziemy mieli przesrane, bo to ty yy, piszesz es em esami do Gorzki, czyli do Kobry. Tutaj namawiasz dookoła. Jak raz, a porządnie powiedzieliśmy, ja też powiedziałem oficjalnie, że żadnej pomocy od ciebie nie chcę. To jest trochę skumy i tłuczacza tego typu. I dlatego, widzowie fani, to jest taka ostatni ten filmik, który informuje sprawę azbesta. Niech on nie przejeżdża, bo nic nie, nie skurzy, jeszcze sobie pogorszy sytuację. Taka jest prawda azbest tego typu. Tak mówiłem o azbestie, nie ma żadnej sztamy z nami. Skończyło się. Z butami wyjechałeś nam w życie. A to powiedziałem krótko. Wypadł od nas. Szukaj sobie innych frajerów, ale od nas się trzymaj. Taka jest prawda. Dobra, widzowie fani, zmieńmy temat. To jest informacja dla Azbeta, niech sobie zrozumie. Chłop pięćdziesiąt lat, a nie kuma czacze, nie kuma tego, co my przekazujemy. Jego broszka, jego sprawa, a to pójdzie dalej za nim. Ale to jest mały wieku. Widzowie fani, dajcie suba na kanale, lajka na moim fanpage, zamawiajcie sobie pozdrowienia. Ja właśnie ogarnam wam pozdrowienia. Tego cały czas zamawiajcie. Trzymajcie się, bam bam!